Tip Top Partner z Poznania. Jak macie koszulę i nie lubicie prasować, to szukać, pisać w Google'ach czy tam w jakichś innych wyszukiwarkach i znajdować. Tip Top Partner. Pan zostaje na scenie, proszę pana, to nie koniec. Bardzo proszę, mikrofon dla pań na minutę.
Bardzo proszę, bo się strasznie denerwuję. Dzięki.
Stanowisko numer E 19. Wow. Proszę Państwa, zostajemy, zostajemy. Jak się chce być gwiazdą, to trzeba chwilę popracować, niestety. Już jestem. Dobra, ja do Pani później podejdę, Pani wyjaśni. Czekamy. Pani teraz powie coś na temat <laughs> tego gwiazdorstwa.
To był żart oczywiście.
Ale proszę Pani, to wcale nie był żart.
Sytuacyjny.
To wcale nie był żart.
Sytuacyjny.
Słyszała Pani, że ten pan powiedział, ten z tą złotą odznaką powiedział, że tutaj są mistrzowie świata na tej scenie w prasowaniu.
Bardzo mi miło.
I noszę się z taką myślą, proszę Państwa, że być może kiedyś takie mistrzostwa świata zorganizuję na jakichś targach bardzo międzynarodowych, ale na razie mnie na nie nie stać. Jakby ktoś chciał posponsorować, <laughs> to zapraszam.
3, 2, 1, via, very loud.
Very loud! Czy wszyscy gotowi? Pani Kostka gotowa? Pani Michalska gotowa? Pani Bezler gotowa? Tak. Pani Adamiak tak. I pan również gotowy.
Uwaga, 3, 2, 1, start!
W momencie, kiedy drugi wieszak z drugą sztuką odzieży zostaje odwieszony, zawodnik mówi stop i wtedy zerujemy, wtedy zatrzymujemy. 7,30 i dobry czas 7,33. Zofia Przybyszewska też 57 punktów, ale w czasie dłuższym nieco. Przemysław Stępień 56 punktów.
Cześć. Jak masz na imię?
Klaudia.
Powiedz jeszcze raz, głośno.
Klaudia.
Przyjechałaś tutaj sama.
Rodzicami.
Z rodzicami, z mamą i z tatą. A gdzie jest mama?
Pracuję.
Mama jest na scenie. Teraz pracuje. Która to jest twoja mama? Pokaż rączką. Mamę podtrzymujemy na duchu i trzymamy kciuki, prawda? I bijemy brawo. Bijemy brawo wszyscy dla mamy Klaudii.
Babcia wreszcie.
Babcia jest na scenie. Brawo dla babci Marty. Pan Leszek Raniewicz, szef firmy Aman w Polsce. Nici, którymi szyjemy, to są nici firmy Aman. Wybraliśmy te nici, proszę Państwa, dlatego, że sprawiają najmniej problemów na maszynach. Witamy serdecznie. 55. Dużo czasu. Proszę myśleć o jakości. Pamiętamy również o tym, że górny guzik musi być zapięty bluzki. Proszę Państwa, zbliżamy się pewnie. Nie wiem, czy już zakończyliśmy tutaj. Jury, ready. Stanowisko A, 16 punktów. Stanowisko B, punktów 19. Stanowisko C, punktów 20. Stanowisko D, punktów 20. Ta zmiana była nudna, proszę Państwa. Nie trzeba nawet liczyć. Stanowisko E, punktów 8 plus 6, czyli 14. Ja przepraszam, że mówię nudna, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tak dobra, że aż nudna. To miałem na myśli. Najlepsi prasowacze są leworęczni, proszę pana, niech pan to udowodni teraz. Moja mama jest leworęczna, ale babcia prasowała lepiej. Uwaga, zawodnicy gotowi?
3, 2, 1, start!